Aha. Już tu jeden głodomór. Jeden głodomór już za mną lezie, tak. Nie leziesz, głodomorze? Ja się bym zdziwiła. Ta, dajże żyć. A teraz będzie akcja, że nie dostrzegą następne głodomory. Idę sobie, idę. Idę, one mnie nie widzą w ogóle. O, ha, ha, ha. A tak. O, już. Leci wszystko głodne. Ojejkusiu. Co głodomory? Idźcie sobie trawy nazbierać. W internecie było napisane, że gęsi są. O, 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 proszę. Proszę, proszę. Jezu, się nie zabij z tego głodu! Idźcie sobie coś nazbierać, no. Wy też macie być utrzymywane. Się same macie utrzymywać. Też było tak napisane. I co? Tymczasem jesteście utrzymankami, moje drogie panie. Przepraszam, ale tak jest. No, a wy co? Więc kończąc frazę, gęsi są łatwe w utrzymaniu. Mhm. Idźcie sobie coś nazbierać. Ludzie, ja nie nadążam karmić. Co tu potrzebujesz, duszyczko, żeby się dostać do nieba? Hmm? Poszły. Poszły się same żywić stąd. Idźcie stąd na pastwisko. Już. Już. Tylko do michy i do michy. Poszły. Już. Nie ma. Tu jest dużo trawy. Proszę sobie tam coś znaleźć. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. <laughs> Tak. Tak. Nie. Nie. Idziesz, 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 idziesz. Ja wam nic nie plotam. No, no, osaczona jestem. Osaczona jestem przez głodne zwierzęta.
Tak. I z powrotem idziemy. I z powrotem idziemy. I z powrotem, tak. Z powrotem, z powrotem. Tam jest trawa. Gęsi jedzą trawę. Nikt mnie nie oszuka, bo wiem, tu to akurat nie ma trawy tam. Tam jest fajna trawa. O tam, z kwiatkami nawet. Proszę bardzo. <laughs> Dobra, dosyć. Nie wiem, już podziękujemy. Tymczasem z tej strony nic wam nie dam. Poszukajcie sobie same. Bo ja ślimaki zbieram u Bauera po sąsiedzku. A wy co? Zwłaszcza tamte. Proszę sobie poszukać. Chodź. Tobie dam żryć. Chodź, chodź. A ty sobie upolujesz jakąś jaszczurkę, to bym wolała, nie. No.